Witam Was. Czekałem, czekałem i się w końcu doczekałem. Zapewne tak samo jak Wy. Co tu ciekawego przyszło? Może od początku. Ja już będę tu powoli rozpakowywał i opowiem Wam historię tej paczuchy. Te klocki nie upolowałem ja, tylko upolował jeden z widzów. A dokładnie Wicka. <laughs> Więcej Wam nie zdradzę. Ale powiem Wam, że będzie grubo. Już coś tu powolutku widać. Powiem Wam, że będzie bardzo grubo. Paczucha ledwo mieści się w kadrze, ale jak widzicie, są jakieś fajne klocki. Kokosowych nie lubię. Ale Michałki, mokka, kawa jak najbardziej. Dobra, to po kolei wyjmujemy instrukcję. Sobie to wszystko dokładnie obejrzymy. O, kolejne. Tiki-taki, kasztanki. Wyjmiemy wszystkie instrukcje. Paczuchę weźmiemy na bok i będziemy sobie wszystko po kolei oglądać. Dobra, słuchajcie, tego jest tyle, że po prostu nie wiem, czy ogarnę to na jednym filmie. Jak widzicie, tu instrukcję. Czekajcie, może troszkę. O, nie będzie tak się odbijało światło. Jak widzicie instrukcję minionki, Brickheadsa, Mandalorian, dziecko Mandalorian. A, to nie jest Mando, to jest dziecko, widzicie? Tu mamy Boba Fetta, tu mamy Star Wars na 25-lecie, tu mamy Smoka Ninjago, który się zmienia w robota, tu jest chyba Lego Technic podnośnik, tak, Lego Technic podnośnik, a tu mamy Lego City farma, taka mini farma, bardzo fajna, to jest króliczek, bardzo fajna figurka. Mamy konewkę zieloną, Mamy farmera, mamy Strachana, wróble w kapeluszu i widły. Dobra, teraz będziemy sobie po kolei wszystko oglądać. Powiem wam, że tego jest tyle, że po prostu nie wiem, jak się do tego zabrać. Może zrobię tak. I w skrócie obejrzymy sobie wszystko, a tylko najciekawsze rzeczy zostawię tutaj na widoku. Ratrak. Jest nawet miejsce na figurkę. Dobra, to jedziemy. To jedziemy, tak jak widziałem już na zdjęciach. Figurki kolekcjonerskie. Jest ich tam bardzo dużo i się powtarzają. To wam powiem, nawet nie wiem, od czego jest. Chyba Lego Dreams, te nowe? Bo ten blob mi coś się kojarzy. Zobaczcie. Na razie to zostawimy. O kurczę, zobaczcie. Jaka świetna figa. <laughs> Myślałem, że to Kubuś Puchatek. To jest Stunts te nowsze. Świetne. Jedziemy dalej, jedziemy dalej, bo nie ma czasu. O, nie mogę. Zobaczcie. Wanna. To te nowe stuntsy. Świetne figurki. Tu mamy kolejnego. Postaram się podstawkę szybko znaleźć. Ja tak tylko sprawdzam, bo czasami... Czy to Lego? Tak, to Lego, już się wystraszyłem, że mamy jakieś kompatybilne. Tu mamy kolejnego. Zobaczcie, ile figurek. Tej też jest chyba więcej niż jedna. O, i to jest chyba figurka od tego zestawu. Od tego blopa. Tutaj mamy kolejny stunts. Kolejny stunts i tutaj następne pojazdy. Czy to jakiś zestaw? Słuchajcie, to są chyba jakieś nowsze zestawy, bo kompletnie nie kojarzę. Co to jest za zestaw Lego City? Oj, tutaj jakiś drobny, drobny wypadek chyba był. To jest właśnie ten Star Warsowy pojazd. X-Wing. Tu X-Wing, a tu już figurkę wam pokazuję.
To są minionki. Tak jak widzieliście, była instrukcja minionków. Więc zapewne jest cały zestaw, bo są klocuchy, jest pomarańczowa zjeżdżalnia, jest z nadrukiem panel. Także jak widać, powinien być cały zestaw, więc teraz skupimy się tylko może na tych ciekawszych elementach. Granatowy skorpion, bardzo fajny. Na tych ciekawszych elementach. A tak jak Wam mówiłem, planuję nakręcić dwa filmiki z tego materiału. Ten będzie pierwszy, czyli po prostu pokażę Wam, co tutaj udało się upolować dla naszej koleżanki. Dla naszej koleżanki. To powiem Wam szczerze, że jakoś pewnie było, ale co, jak, z czym, to nie wiem. O, tu kolejny pojazd od tego blopa. Tego blopa już może schowam, żeby zrobić miejsce, bo ta torba wysypuje mi się z niej i jest tego wszystkiego naprawdę dużo. To chyba jest od minionków. Od minionków tutaj to też jest zjeżdżalnia od minionków. Skupimy się tylko na co ciekawszych elementach, czyli figurkach. No to jak widać strach na wróble, czyli te instrukcje, które tam były, to te wszystkie elementy tutaj na pewno są. Jak widać podnośnik. Świetny mini zestaw, jak widzicie, bardzo użytkowy. Bardzo zabawowy. Kręcimy się, podnosi i opuszcza. Bardzo fajne. Idziemy dalej. O, słuchajcie, ja wiem, od czego to jest. Wiem, od czego to jest. A wy się domyślacie, od czego to jest? No i tak jak mówiłem, o nie, Lego. Już <laughs> szukam tych kompatybilnych, to jednak jest oryginalne. Pewnie od tego przystojniaka, czy tak, od tego przystojniaka, patrzcie, jaka świetna główka. Jakiś El Toro pewnie, czy El Scorpino, Skorpion. O, ale świetna figa. Albo od niego, bo kask pasuje. Lecimy, tu chyba kolejny blob. O, słuchajcie, i pojawiają się kolejne figurki kolekcjonerskie. Zobaczcie, to jest harpia.
Ale ma świetne nóżki. Nie wiedziałem. Nie wiedziałem, że ta harpia ma takie świetne nóżki. Poważnie. Widzicie? Zobaczcie. Ich ostrość. Świetne. Pasują do jakiegoś lwa albo jakiejś pantery. Świetne nóżki. Tutaj mamy kolejną figurkę kolekcjonerską. O. Czteropak widać, dziara. <laughs> Fajna rączka zadrukowana. Czteropak. I lecimy dalej. Słuchajcie, tych takich może elementów konstrukcyjnych nie będę wam pokazywał. Nie będę wam pokazywał, bo tego jest bardzo dużo. I słuchajcie, co to jest? Naklejki to naklejki. Tom Marvolo Riddle. No. Już niektórzy może się domyślają, co to jest. Albo i nie. Tu kolejny stunts. Widocznie to jakiś fan motoryzacji był. Autko. No. Tu już może powoli się rozjaśnia, co to za zestaw. O, lepiej wpiąć od razu, bo później znaleźć drobinki będzie trudno. Kolejne figurki, kolejne to są nowe jakieś. Słuchajcie, nie mam pojęcia, co to są za... To oryginalne? Oryginalne jest. Oryginalne jest tu Lego, a nie pokazałem wam do kamery. Teraz już pokazuję. To są oryginalne. Tu widać. Logo jest. Pierwszy raz widzę, to chyba jakieś nowe odlewy są. Bo starszych... Powtóreczka figurki. Bo w starszych zestawach takich nie było. Oj, kolejna harpia. I znowu bez jednego skrzydła. <laughs> A co one mają? Poobrywane te skrzydła. I lecimy dalej. Zobaczcie. Kolejna figurka z pojazdem. Dobra, te pojazdy zabierzemy. Bo tego jest po prostu tyle, że nie sposób to wszystko pomieścić w kadrze. Tu mamy tego smoczka. To sobie na spokojnie ogarnę. Ninjago.
O, w końcu. W końcu. Tu coś parę elementów się odczepiło, czyli Mandalorian's Baby, tak? Mandalorian the Child. Dziecko. Świetne. To nadruki są. Na pewno odbuduję i trafi do kolekcji. I lecimy dalej. Tak. Minionki. Oczywiście oryginalne Lego, była instrukcja. A to jest chyba od jakiejś minifigurki. Oj, oj, oj. <laughs> Trzeba będzie poszukać torsu. I kolejny Triceratops. Ale fajnie, dopiero co zauważyłem, fajne zadrukowane rączki. Lecimy dalej. To jest... Nawet nie wiem. To pasuje do jakiegoś kalendarza. Jakiś pojazd. A tu mamy jakąś rękę. Tu już nam się wszystko składa w całość. Są skrzydełka, czyli pewnie wszystko jest kompletne. Słuchajcie, teraz już pewnie większość się domyśla, co to za zestaw. No nie mogę, zobaczcie, trzeci. <laughs> Trzeci? Trzeci. Przystojniak. Najważniejsze, że kompletne. Ciekawostka. Zobaczcie na lupę. Działa. Zbliża, powiększa. Widać po ogniskowej. Dobra, tutaj mamy. A tutaj mamy właśnie tego maszynistę. O, cyk. Zobaczcie. Świetny miks. Naprawdę świetny miks. Banany są minionki, także muszą być i banany.
I zaczynają się fajniejsze tematy. Tu mamy Boba Fetta. Wszystko jest, główka jest. Jetpack nieuszkodzony, figurka. Figurka jak nowa. Brak śladów po zębach. Często dzieci zdejmują główki z buzią, z zębami, później są ślady. Tutaj na razie wszystko jest w jak najlepszym porządku. Zobaczcie. To chyba też figurka od tego blopa. Powiem wam, że bardzo fajne. Nóżki, torsiki fajnie zadrukowane. Z przodu, z tyłu, rączki niezadrukowane. Włoski fajne, pobrudzone. Na razie to położymy. I zobaczcie, kogo my tu mamy. Było widać to już na tych zdjęciach, które wrzucałem wcześniej, że ta figurka tam jest. Powiem wam szczerze, mi się średnio podoba. Chyba jak większości fanów Lego, bo ta figurka kompletna, używana, ale z oryginalnym opakowaniem, już za 50 zł można kupić. Nowa oczywiście kosztuje około 120, ale używana chodzi po 120 na obecną chwilę, bo później może to się zmienić. Często jest tak, że zestaw jest mało popularny w momencie, kiedy jest w obiegu, ale później, gdy już zostanie wycofany z obiegu, nagle się okazuje, że wszyscy chcą go mieć. Świetne. I tu już powoli kończy nam się. Jeszcze mamy kolejną figurkę kolekcjonerską. Olimpijczyka niepełnosprawnego. Zobaczcie, ile minifigurek. Ja zaraz to wszystko uporządkuję. Postaram wam się pokazać. Kolejne skrzydło. Także są kompletne. To jest od pojazdu Boby Fetta. Także te elementy tutaj są. Muszę to po prostu sobie na spokojnie zbudować.
Brakujące elementy, uszy. Wszystko jest, trzeba tylko to sobie na spokojnie pokompletować, odbudować. Zobaczcie, jaki sekret. Serce w środku. Widzicie? Ciekawostka. Ciekawostka. Dobra, z ciekawszych rzeczy to chyba wszystko, co tu było. Całkiem szybko się uwinęliśmy chyba, bo dopiero 17 minut, a jak wiecie, ja lubię dużo gadać. Ale tutaj mieliśmy się skupić tylko i wyłącznie na tym, co jest w tym miksie. I pytanie do Was, jak myślicie, ile za to zapłaciłem? Znaczy, ile za to zapłaciłem? Ile zapłaciła za to osoba, która to upolowała? Możecie pisać swoje propozycje w komentarzach, a ja postaram się jak najszybciej nakręcić drugi filmik z wyceną tego wszystkiego, co tutaj mamy. Ceny będę brał z Bricklinka. Oczywiście z Bricklinka, ale z filtrem na Polskę i w stanie bardzo dobrym, tak? Ale używane. Używane stan bardzo dobry. I oczywiście filtr na Polskę, bo wysyłka później przekracza często koszt 6 funtów, jeżeli to jest z Wielkiej Brytanii. I tak samo z Niemiec też koszt wysyłki jest droższy niż u nas o wiele. Dlatego będę brał ceny z Bricklinka z filtrem na Polskę. I na koniec, dla osób, które dotrwały do tego momentu, właśnie do tego momentu, pamiętacie, dla 200 subskrybenta chciałem dać prezent. Jego strata, bo się nie zgłosił po odbiór. Więc pytanie do Was konkursowe. Kto mi odpowie na te pytanie, otrzyma Oto taki zestaw minifigurek. Odpowiedzi trzeba będzie wysyłać na adres e-mail do kontaktu, który mam podany w profilu, ale też w opisie filmu umieszczę. Jeszcze raz, żeby nie było pomyłki. I tam dogadamy szczegóły. Wygra osoba, która pierwsza odpowie na pytanie. I może na początku nie umieszczajcie odpowiedzi w komentarzach. No chyba że już ogłoszę, że jest zwycięzca. A na początek wysyłajcie swoje propozycje odpowiedzi na adres e-mail. Co do wysyłki, dogadam się z osobą na mailu, czy będzie chciała wysłać, czy będzie chciała, abym ja jej to wysłał na swój koszt, ale to będzie musiała mi podać swoje dane osobowe, a jeżeli nie będzie chciała podawać swoich danych osobowych, to po prostu zrobię ogłoszenie, kupi za złotówkę, ale będzie musiała zapłacić za przesyłkę. I teraz pytanie konkursowe, które brzmi, może tak będzie lepiej widoczne. Pytanie do Was. Płomień. Płomień Lego. Tak. Ale to nie jest taki zwykły płomień. Jak widzicie, on jest trochę taki mętny, ale to jest oryginalne Lego. Pytanie do Was brzmi, do czego służą te wypustki? Do czego służą te wypustki? Te dwie. Pierwsza osoba, która... O, te dwie wypustki. Pierwsza osoba, która przyśle prawidłową odpowiedź, wygra ten zestaw. Jak zauważyliście, nigdzie nie ogłaszałem się z tym konkursem. Nie zależy mi na tym, żeby jak najwięcej osób było, a tylko te, które regularnie mnie oglądają, śledzą, obserwują, oglądają do końca. A ja wiem, że moje filmy są długie, czasami lubię się rozgadać o niczym, znaczy o niczym, o Lego. Dlatego też wydaje mi się, że fajny zestaw do zgarnięcia za free. Wystarczy odpowiedzieć na pytanie. Także zapraszam do wysyłania propozycji swoich odpowiedzi. Do czego służą te wypustki w płomieniu Lego. A teraz to już wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Cześć.